Channel switched.
No dobra, jestem, jestem już.
To Kampa pogadasz? No wiesz ty co? Kapłan, dostaniesz. Ej, dobra, ostatnie pytanie. Yy, leci do Kampy, Kampa.
No.
Pogadasz z nim?
Tak.
No, ciekawe kiedy. <laughs> Do końca swojego życia wątpię, żebyś się spytał.
Dobra.
Ej, weź wiesz co, kapłan... Yy, nie kapłan, czekaj.
Bary? Czy ja?
Nie bóż mylę, mylę dwóch gutków.
A, dwóch kurwa padło ładnie, nie?
Dobra, kapłan, ryj tam. Yy, czekajcie, już się, się mylę między kapłanem a tym.
Ty, dzieciaku, kurwa, ogarnij ten język, kurwa, troszeczkę, tak? A poza tym ta gra jest od szesnastu lat, więc kurwa, trochę powagi.
Hał, hał.
Ty, Kampa, coś tu się chyba po pozmieniało, widzę, kurwa.
Niestety. A ty co się chichrasz, rudzielcu? Nie jesteś lepszy.
Ty młody, pysk.
Ty, Kampa, o co tu kurwa chodzi w ogóle?
W czym?
No bo nie, nie rozumiem tego dzieciaka, kurwa, o co tu w ogóle chodzi z tym wszystkim? Ty, no ogólnie jestem zdziwiony tym wszystkim. Naprawdę, uwierz mi.
Dla ciebie pana dzieciaka.
No rozumiesz to?
Rozumiem to.
Poczekaj.
<laughs>
<laughs> Dla ciebie pana dzieciaka.
Sorry, Winnetou, ale ja musiałem dziecko wyciszyć, bo bym mnie kurwa nie wytrzymał psychicznie.
<laughs>
Ty, no bo kurwa rozbrajałem takie sytuacje, naprawdę.
<laughs>
Ja jestem w stanie wszystko kurwa zrozumieć, ale...
Już lubię go. Ej, dobra, ja lecę.
Nie, leć, czemu idziesz?
Bo kapłan mnie nie lubi.
Czemu cię nie lubi? On cię lubi, kurwa.
Młody, zostań.
Właśnie.
Spoko loko.
No, nie, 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 nie.
Ten, ta niewidzialna nawet. Ty.
Co mi to da, jak wy mi nie odpowiadacie i tak na pytania?
Jak nie odpowiadam, no pytaj się, kotka.
Ty, Kampa, zaprosiłem Czarnowidza do gry.
O, bije?
Zobaczymy.
Disconnected from your channel.
Wątpię.
Ten kapłan jakiś walnięty jest. Kurna nie jest z Marsa jak inni faceci.
Cwaniak, opowiadaj, co tam u ciebie, jak u ciebie życie. Cwaniak.